Masz spłacony kredyt frankowy lub w euro? To jeszcze nie jest koniec historii. To może być krok do największego przelewu w Twoim życiu. Bank zawarł z Tobą trefną umowę, a Ty ją naiwnie spłaciłeś i jeszcze się z tego cieszysz. Teraz masz dwa scenariusze. Albo zostawiasz kilkadziesiąt lub kilkaset tysięcy złotych bankowi w prezencie, albo walczysz o zwrot nadpłaconej kasy i sąd unieważnia umowę. Czyli twojej umowy z bankiem nigdy nie było. A ty, mimo że już wszystko oddałeś bankowi, możesz teraz odzyskać dziesiątki, a czasami nawet i setki tysięcy złotych. A jak? Bank musi oddać ci wszystkie wpłaty, nawet te sprzed kilkunastu lat. Ty oddajesz mu za to w odpowiedzi tylko to, co realnie dostałeś, czyli sam kapitał. A cała różnica zostaje na twoim koncie. Sprawdź, czy twoja umowa też była trefna. Wypełnij formularz, do którego link znajdziesz w komentarzu pod filmem. A ja odezwę się do ciebie i przeanalizuję zupełnie bezpłatnie całą twoją umowę.